Siemano, witajcie, ja jestem Kuba, czyli Skiro i na dzisiejszym filmie ja będę medykiem, a Shinu będzie osobą, która będzie strzelała.
Siema!
I cały odcinek polega na tym, że ja mogę używać tylko i wyłącznie medyków, a Shinu ich nie może używać. Za to on może używać broni, a ja nie mogę ich używać, wiecie, o co chodzi.
No ja na heady idę po prostu, tak?
Ta, czyli po prostu będziemy się dopełniali, więc oglądajcie odcinek do końca, zostawcie subskrypcję wraz z dzwonkiem tam na dole i przechodzimy już do filmu. Dobra, przydałoby się jakieś leczenie na samym początku znaleźć. Dobra, ląduję na jakimś randomowym domku i otwieram skrzynki, bo innej opcji nie ma tak naprawdę. Jak znajdę jakąś fajną broń, to ci będę mówił. Ty już strzelają się. A, to ty się strzelasz. Lecę z bandażami.
Ja zabiłem.
Biegnę, biegnę. W ogóle tu jest gościu gdzieś, tutaj mam gościa. Ty no, gościu rozwala cały budynek.
To ja.
A, to ty, dobra. Tak, mam leczenie, dobra. Ej, to jest git, to jest git, biegnę do ciebie. Ty, tu się wszystko pali! Halo?
To wyjeżdżamy stąd.
Ty, bo ja już dostałem H P. Poczekaj, poczekaj. Medyk z Skiro, witam, na służbie jestem.
Idę, no. Dzień dobry.
Biegnę za tobą, będę cię od razu leczył. Chłop ucieka, ty. Nie może się nawet zabudować.
No tak ciężko z moim aimem.
Ty, Pawełek, w C S A kilka tysięcy godzin, w Valoranta, w Fortnite'a też. No prawie, prawie.
No ja go nie trafiam, zeza, kur...
No zaraz ucieknie. O, dostał chyba, co? Ej, znowu dostał, dawaj, dawaj, bigo, bigo, bigo.
No kur...
Jak damy mu uciec, to będzie słabo. O, leczenie? No nie, i spadłem. Mam dla ciebie dwie Big Juicy poty.
Ale odwaliłem, mam takiego bad aima, chłopie.
Taki dzień może. I...
On już ma białe H P. O, jest tu!
Trafiliśmy? <laughs> Dobra, nie muszę cię leczyć, ale... On dalej ucieka, no co za agent, ty. Jest tam, jest tam.
Dobra, teraz już nie żyje.
Ała! E, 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 e! No, no jestem tragicznym medykiem, no. Dobrze, masz to. W ogóle teraz masz o tyle fajnie, że możesz sobie wziąć karabin, pompę, snajperkę, P M A, rakietnicę, wszystko, no.
No wszystko, no.
No masz pięć slotów na, na broń po prostu.
Czemu oni się tu biją, boty?
To są jakieś boty i strzelają do graczy? Tak, tam są ziomeczki, czy nie? Czy to są...
Nie, to boty z botami się biją.
No to nieźle. Co jest, ty?
Nie wiem.
To jakaś misja chyba, ale dobra, chodźmy stąd. Wiesz, że musimy kampić. Musimy naprawdę bardzo dużo kampić, no bo inaczej tego nie wygramy, bo musisz sam na dwójki grać.
No wiem, wiem, wiem. Ja mam, ja wiem, ale ja mam heavy sniper, więc to jest całkiem game, game changer ogólnie.
No.
No weź tą potem, weź i mi daj.
Gdzie jest pota? O, tu jest druga pota.
Obok mnie.
Duża.
O, no to sobie weź jedną dużą, a mi tą weź.
Witam. Proszę bardzo, cyk. Nie, dobra, nie marnuję potek. Ja zatrzymam sobie na później chyba. W sensie dla ciebie zatrzymam, no bo ja jestem medykiem, bo ja, ja w sumie nie potrzebuję.
A, no tak też możesz. O, tam znowu są te beczki, tu dalej. Tu są te beczki z tymi kawami.
Dobra, dobra. Ja tu jeszcze mogę coś kupić. Eee! Mogę za golda kupić małe potki. No to biorę oczywiście.
No to bierz.
W ogóle na proscenie Fortnite'a, tak mi się przynajmniej wydaje, bo jakoś za bardzo tego nie ogarniam, ale jest jedna osoba odpowiedzialna za budowanie, druga osoba za strzelanie i tak dalej. I ja jestem takim medykiem po prostu w drużynie, a ty jesteś tym od zabijania.
No proste. A ja jestem od zabijania.
Nie no, to jest pustynia?
A dobra, jest kawałek zielonego, to git. Ej, mam naprawdę potężny set leczenia. Jakieś potki, małe, duże, apteczki, wszystko dosłownie.
<laughs> Człowiek medyk.
Ej! Dobra, zamiast bandaży biorę kolejną apteczkę. To się bardziej opłaca.
Ta, to tak, to tak. Ja sobie ammo dozbieram, żeby nie zabrakło na koniec.
Właśnie, ammo, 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 ja ci wszystko wyrzucam. Po co mi amunicja?
Dawaj, ja to wezmę zaraz.
Ej, top dwanaście! To jest naprawdę dobry wynik, jak na pierwszą gierkę.
No proste, no.
Jest co, mam jeden pomysł. Jest to troszeczkę ryzykowne, ale popłynę na ten statek, bo tam często są jakieś dobre itemy. Nie no, ktoś tu był, ale są te flopery. Rakietnice, jakbyś chciał. Co jest?
Strzela ktoś, ktoś strzela. Ta, statku, dwóch jest na statku na górze.
Mhm. Dobra. Ej, coś, coś na nas leci, chodź, uciekamy stąd. Top dziesięć, top dziesięć.
Może czekaj, kogoś wysnajpię, jak ktoś będzie wychylał.
No, na tym statku na pewno ktoś będzie chodził. W ogóle, chłopie, teraz możesz tak snajpić, ktoś biegnie po polu i po prostu dajesz mu heada.
No wiem, no ja wiem. Boże, jakby tu strefa była, proszę, niech tu będzie strefa, proszę, proszę, proszę.
Dobra, trzy, dwa, jeden i... i na nas? Przed nami.
No i chuj.
Odrodzili się jeszcze. No i znowu dziesięć osób do końca.
Jest krzak tam.
Yy... Dobra. Krzak w ogóle na pustyni? To jest trochę dziwne.
Tak. To bardziej takie te.
Ej, jeszcze tutaj na nas jest krzak. Chłopie, przebiegłeś przez krzaka.
A ten jest mały, ten jest mały.
Ej, są typy, są typy przed nami.
Widzę, widzę.
Na tej linie zjechał na dół.
Tam był jeden.
Jest na dużej miejscówce.
Kurcze pieczone.
Okej. Są. Za... Albo że do nich nie strzelaj, bo wtedy się sprzedamy.
Wiem, wiem. O, ale oni są za skałą, oni się zaraz podniosą, jak ja ich zestrzelę.
Chyba. No są.
A to rycerzyk.
On wychyla. No musisz spróbować, w sensie...
Nie, no nie, no, no nie, no, no nie.
No jesteśmy pośrodku bitwy tak naprawdę. Zobaczymy, gdzie będzie kolejna strefa.
No ale że go nie trafiłem. O, jest przy skałce tam, tam jest.
Biegną.
Dwóch. Wiem, wiem, wiem.
Biegną do nas czy nie? Czy się cofnęli?
Nie, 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 nie.
Są na prawo teraz. No w teorii można by było pójść na statek, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Znowu się przesunął, no.
Eee, rakiety lecą ze statku, czy jak?
Z góry? Nie wiem.
Nawet nie wiem, co to jest za item, że ta tak strzela. Ej, jesteśmy w strefie.
Nie wiem.
Dobra, może się nie wychylajmy, po prostu grajmy do końca. Chyba widziałem gościa.
Jest na górze, widzę go. Ta, ta, ta.
No. Nie, lepiej nie wychylać, bo za co on strzela? To zaraz na nas jeszcze przyleci. O, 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 uciekaj! No, przypał jest. Nie wiem, co mam zrobić. Tutaj jest jakieś zabudowanie. I go, gościu! A! Nie, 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 nie. Dwóch. Dobra, już po zabawie chyba. Sorry, że cię nie podniosę, ale dosłownie nie mam jak. Chyba że cię podniosę, co?
No, ja już umieram.
Nie, spróbuję. Nie! Dobra, nie warto było, nie warto było, nie warto było, nie warto było. Proszę, nie lećcie na mnie, nie lećcie na mnie, nie lećcie na mnie.
Wierzę.
Nawet nie wiem, gdzie cię podnieść, bo już jest tak mała strefa. Ty, ale może jakiś cudem się wybiją, tamten spadnie z góry, ja wygram, czy coś? O, dobra, dobra, dobra.
O kurcze.
Trzech mi zostało, trzech. Ale jak ja mam ich pokonać, ty? Dobra, wiesz co się stało? Zostało mi, tak, dwóch ostatnich.
one v two.
Nie, nie! Mordy, nie, proszę, nie strzelajcie do mnie. Ja mam tylko... E! Dobra, im rzucam po prostu itemy. Może będą chcieli się, nie wiem, steamować chociaż troszeczkę.
<laughs> O, wszystko rzuciłem co mam. No i tyle, panowie. Mogę jeszcze bez Rudensa.
<laughs>
<laughs> Dwóch takich samych, ty! No dobra, więcej się nie da ugrać, po prostu więcej się nie da ugrać.
Ale przynajmniej fajne zakończenie.
Ta, żegnam. Zginę w strefie. Nie, dobra, ginę w strefie, bo on jeszcze walnie mi bombę. Pa! Niech mnie strefa zabije. Honorowo. Dobra.
Nice.
Drugie miejsce nie było najgorzej w sumie. To dawaj, piku jakąś dużą miejscówę i...
Dobra, wykrzywione.
Dobra, lecimy. Biegam od razu za tobą e, i cię leczę. Tylko muszę znaleźć cokolwiek do leczenia.
Dobra.
Najlepiej tą mgłę... mgiełkę? Tak, mgiełkę chyba.
Leży jeden.
Paka? Uuu, ty sobie lepiej radzisz beze mnie. Mam mgiełkę! Le lecę do ciebie. Lecę! Lecę.
Ja już jestem obok ciebie.
A, no to fajnie. Czołg! Czołg jest na miejscówce, więc uważaj. Mam dla ciebie kokosy. Łapaj kokosy.
Kokos, kokos. Ee...
Kokosy dają ci kewa. Tu jest gościu! A! Ty! Ma broń, ma broń, ma broń. Jeszcze z pleców ktoś jest. Nie, to było złe! To, co ja teraz zrobiłem, to nie było zbyt mądre. No tu jest ich za dużo.
Nie.
Aaaa.
O.
Mam gościa na sobie. A, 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 o, mam leczenie. Pomocy! Shinu, pomóż!
Idę.
Gdzie jesteś? Ja mam biec w ogóle. Nie, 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 proszę, proszę, nie. Biegnę do ciebie. Tutaj jestem, tutaj jestem, tutaj jestem. Yy, goni mnie, goni mnie, ja ci daję leczenie. Ale stres! Bot jeszcze mnie goni! Dobrze, kilo twojego, kilo twojego. Biało ma, biało ma! Naprawdę ma biało. Czy ja słyszę C cztery? O, dobrze, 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 dawaj, dawaj go, dawaj go.
Leży. Idę na te strzały. A, to na statku chyba.
No, a, dobra. To weź chwilę poczekać, czy musimy jakieś leczenie zebrać.
Ja wjeżdżam na górę.
A ja szukam cały czas. No nie gadaj! Bycie medykiem w Fortnite jest yy, słabe. Bo ciągle tylko biegam i w sumie nic nie mogę znaleźć. O! <laughs> Jednak nie.
Nie, tam jest... Nie, nie, nie.
Do, dobra, dobra.
Meksyk.
Ty, postać mi się zepsuła. Ona nie chce szybko biegać. No shiftuje, nie da się.
Dobra, walić to.
Czekaj. O dobra, teraz biega. W- jestem na górze. Nie, zjechałem na dół. Nie, dobra, jestem tragiczny.
Nawet hita mu nie dałem.
Mhm. Dobra. Zbieram kartę i robię zawijkę.